Śmiało!
Badania zakończone.
Kupa roboty, co? He? A! Wystraszyłeś mnie! Ty tu jesteś szefem. Zrobi się. Aha. Ta, niech będzie.
W szeregu, chłopaki. Biorę się za to. Nie mogę się doczekać. Dawaj! Ta jest! Tempo, tempo, tempo! Nie mogę się doczekać.
Co, chcesz czegoś? O tak, dzieciko. Idę, idę. Załatwione. Może być. To już wszystko? Tak, w rzeczy samej. Jak najbardziej. W porządku. Zróbmy to. Nic, czemu nie dałbym rady.
Marnujemy czas. Do roboty. Nie zostawiaj mnie tak. Jasna sprawa. Stawiam pierwszą kolejkę. Wystarczy słowo, skarbie. O, zaczyna się. Oczywiście. Powiedz tylko kiedy. Dawaj.
Co się dzieje?
Mam tu mnóstwo miłości. Nie zostawiaj mnie tak. Marnujemy czas.
Czekam na ciebie! Jedziemy z tematem! O tak! Się robi! To wszystko? Brzmi bosko! Na okrągło! Palimy gumę! Wchodzę! Czatowo! Gaz do dechy!
Co jest naszym celem? No dawaj! Wal śmiało! No i co tak długo? Przyjąłem! Pokaż, na co cię stać! A teraz dobranoc!
Tu jestem! Kliknij mnie! Żaden problem. To koniec, idioci! Idziemy! Po mojemu! Zostań jeszcze trochę. O tak! Teraz, teraz, teraz! Jeszcze tu wrócę. Zrobi się. Nażryj się.
Baza jest atakowana.
Gotów na wojnę? Z pewnością.
Haha!
Baza jest atakowana.
Tak, w rzeczy samej. Podoba mi się. Nikt nie żyje wiecznie.
Nadciągam. Załatwione. W porządku. Okej.
Baza jest atakowana.
Przyjęłam. Potwierdzam. Turbiny pełna moc. To już załatwione. Bez problemu. Robi się.
Twoje E R K są atakowane.
Dobra.
Zabierasz czy wysadzasz? Zrobi się, komandorze. Ruszaj.
Twoje E R K są atakowane.
Jestem w drodze. Potwierdzam. Głośno i wyraźnie. Zrozumiałam.
Rozkaz. Statek przy...
Twoje E R K są atakowane.
W drodze. Tak jest. Rozpo...
Twoje E R K są atakowane.
Systemy aktywowane. Oczekuję.
Twoje E R K są atakowane.
Natychmiast. Zrozumiałem.
No? Tak, dowódco? Nie brać jeńców. Kurs wyznaczony.
Twoje E R K są atakowane.
Okej. Biorę się za to. Przełączam cię.
Baza jest atakowana.
Ruszajmy tędy naprawdę szybko. Jak coś stanie nam na drodze, strzelamy.